Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiając, moi kochani, bardzo gorąco i serdecznie z szlaku czterdziestej trzeciej pieszej pielgrzymki diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej na Jasną Górę, Pielgrzymi Nadziei. Chcemy zaprosić Was, tych wszystkich, którzy łączą się z nami za pośrednictwem dobrych mediów, tych wszystkich, którzy należą do Złotej Grupy, których pozdrawiamy gorąco i serdecznie, i tych, którzy pielgrzymują razem z nami na szlaku. W związku z tym, że były trochę małe takie techniczne problemy z tym, żeby nagrać pierwszą część od tego wszystkiego, od czego zaczyna się nasza konferencja, czynimy to teraz. Jest ona troszkę inna niż do tej pory, ponieważ codziennie zatrzymywaliśmy się nad tematami konferencji codziennie innymi, codziennie były inne poruszane kwestie. W tym roku pragniemy zatrzymać się nad jednym tekstem z pierwszej księgi Samuela i przez cały czas trwającej pieszej pielgrzymki poruszyć jeden temat związany właśnie z tym fragmentem Biblii ze Starego Testamentu. Dlatego poszczególne filmiki, które będziemy mieli okazję zobaczyć, treści, w które będziemy mogli się wsłuchać, one w pewnym momencie, ufam, że z Bożą pomocą i działaniem Ducha Świętego złożą nam się w jedną całość, coś, czego możemy jeszcze na przykład nie rozumieć, zastanawiać się co i jak. No, w pewnym momencie ufamy, że, że, że będzie tak, że to wszystko się rozjaśni, wyjaśni, ułoży jak poszczególne elementy rozsypanki puzli. I dlatego też codziennie rozpoczynamy nasz, naszą konferencję od czytania fragmentu z pierwszej księgi Samuela, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do osiemnastego. Był pewien człowiek w Ramataim, sufita z górskiej okolicy Efraima, imieniem Elkana, syn Jerohama, syna Elihu, syna Tohu, syna Sufa Efratyty. Miał on dwie żony, jednej było na imię Anna, a drugiej Peninna. Peninna miała dzieci, natomiast Anna ich nie miała. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego do Szilo, aby oddać pokłon i złożyć ofiarę dla Pana zastępów. Byli tam dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninnie, wszystkim jej synom i córkom po części ze składanej ofiary. Również Annie dał część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej współzawodniczka przymnażała jej smutku, aby ją rozjątrzyć z tego powodu, że Pan zamknął jej łono. I tak się działo przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, tamta dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej mąż, Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się twoje serce smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż dziesięciu synów?
Gdy w Szilo skończono jeść i pić, Anna wstała, a kapłan Heli siedział na krześle przed bramą przybytku pańskiego. Ona zaś smutna na duszy zanosiła do Pana modlitwy i płakała nieutulona. Uczyniła również obietnicę, mówiąc: Panie zastępów, jeżeli łaskawie wejrzysz na poniżenie służebnicy Twojej i wspomnisz na mnie i nie zapomnisz służebnicy Twojej i dasz mi potomka płci męskiej, wtedy oddam go Panu po wszystkie dni jego życia, a brzytwa nie dotknie jego głowy. Gdy tak żarliwie się modliła przed obliczem Pana, Heli przyglądał się jej ustom. Anna zaś mówiła tylko w głębi swego serca. Poruszała wargami, lecz głosu nie było słychać. Heli sądził, że była pijana. Heli odezwał się do niej: Dokąd będziesz pijana? Wytrzeźwiej od wina. Anna odrzekła: Nie, panie mój, jestem nieszczęśliwą kobietą, a nie upiłam się winem ani sycerą. Wylałam tylko duszę moją przed Panem. Nie uważaj swej służebnicy za córkę Beliala, gdyż z nadmiaru zmartwienia i boleści duszy mówiłam cały czas. Heli odpowiedział: Idź w pokoju, a Bóg Izraela niech spełni prośbę, jaką do niego zaniosłaś. Odpowiedziała: Obyś darzył życzliwością twoją służebnicę. I poszła sobie ta kobieta. Jadła i nie miała już twarzy tak smutnej jak przedtem. Miłosierdzie jest tematem oceanicznie bezgranicznym, a nawet na oceanie zdarzają się sztormy i jak głosi pewna teoria, mogą te sztormy być spowodowane efektem motyla. I przez cały czas trwania naszej pielgrzymki spróbuję ukazać jeden, wydawać by się mogło, nieistotny aspekt, który niczym wspomniany efekt motyla jest odpowiedzialny za zaburzenie działania miłosierdzia w przestrzeni życia wierzących, za zaburzenie działania życia duchowego, za bezowocność tego duchowego życia i niestety w etapie finalnym powodując huraganowe spustoszenie. Stosunkowo mało, albo nawet najmniej, mówiło się i mówi o pokusie porównywania się z innymi, która stanowi oczywistą blokadę dla odkrycia osobistej tożsamości duchowej i doświadczenia miłosierdzia Boga, a tym samym świadczenia tego miłosierdzia tak drugiemu człowiekowi, jak i sobie samemu. Przypomnę, że epopeja grzechu i oddalenia od Boga, a także zdystansowania się pomiędzy ludźmi zaczyna się od słów: wtedy rzekł wąż do niewiasty, na pewno nie umrzecie, ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc z tego drzewa, otworzą się wa- wam oczy i tak jak Bóg będziecie znali dobro i zło. I tu, moi kochani, mamy do czynienia z podstępną konstrukcją sugestii szatana, który mówi: będziecie tak jak Bóg, będziecie tak jak On. I to będziecie tak jak Bóg była dźwignią ambicji Ewy, by dorównać Bogu, by w ogóle z Bogiem się porównywać.
A pokusa porównywania się z Bogiem wymknęła się ludzkiej uwadze i rozpoczęła swoją dewastację w stymulowanych przez szatana ambicjach, które nie mają już za obiekt samego Boga, ale tych, których najpierw się ubóstwia, później nie jeden raz ich niszczy i wyraża się to często słowami: muszę być taki jak on i muszę być taka jak ona. Muszę być tak doskonały jak on albo tak doskonały jak ona. Niestety nie jestem tak pobożny, nie jestem tak dobra, tyle nie zarabiam tak jak ona, nie mam takich dzieci, nie mam takiej rodziny, nie mam takich przyjaciół, moje wynagrodzenie nie jest takie jak u innych, nie jestem tak inteligentny czy inteligentna, ktoś jest zawsze zauważany, a ja nie, ktoś jest doceniany, a ja nie, ktoś zawsze tak trafnie to wyraża, ktoś to pięknie zauważa, ktoś ma cudowne pomysły, ktoś tak pięknie odnajduje się w relacjach z innymi i ciągłe i niekończące się porównywanie się. Porównywanie siebie samych, porównywanie swojego statusu materialnego, porównywanie swojego życia duchowego, porównywanie poszczególnych członków swojej rodziny, porównywanie kariery, porównywanie sukcesów, porównywanie swojego stanu zdrowia, a i nie jeden raz porównywanie życia duchowego, pobożności i w etapie finalnym dochodzi do tego, że ktoś mówi: ja się już nie liczę, ktoś inny jest ważniejszy ode mnie, ktoś o mnie nie pamięta, bo widocznie jestem nikim. Ewa w kuszeniu została zepchnięta z pozycji zaufania do Boga do pozycji sprawowania władzy nad wszystkim, władzy zagarniania, osaczania, promowania oraz odsuwania, władzy deprecjonowania i pogardy. I to widzimy później, kiedy Ewa uwielbia Kaina i nie zauważa Abla. W Kainie widzi syna, którego otrzymała od Boga, a w Ablu nikogo, o kim warto byłoby powiedzieć choćby słowo. To skutkuje tym, że Kain porównuje się z Ablem i ostatecznie tak mu irracjonalnie zazdrości, że ta zazdrość zaprowadza do zamordowania własnego brata. Podobną zmianę można zaobserwować w Ewie i w jej odniesieniu do Adama, w którym nie widzi już przyjaciela, męża, współbrata, lecz wroga, kogoś, na kogo trzeba patrzeć z podejrzliwością, kogoś, z kim trzeba rywalizować o wszystko. Co jest ciekawe, po zamordowaniu Abla Biblia nie poświęca już uwagi Adamowi i Ewie. W ich małżeństwie nie było wartościowego nic, co można by było odnotować w Biblii. Skończyło się, skończyła się idylla, a zaczęło się niekończąc, niekończące się porównywanie. Ewa chciała, tak jak Adam, mieć osobiste doświadczenie duchowe, tylko pomyliła duchy. Rywalizacja oślepia. Któż pamięta, że faryzeusz z przypowieści Jezusa, porównując się z celnikiem na modlitwie, nie zyskuje jednak upodobania Boga?
Żyjemy albo w prawie zaufania do Boga, albo w prawie pogardliwej władzy nad innymi, która niestety wynika z tego, że porównujemy się, a to porównywanie wprowadzi prost do zazdrości. Kto unika zaufania do Boga, jest zmuszony do tego, żeby kontrolować innych, albo sam staje się obiektem kontroli poprzez wchodzenie w niedojrzałe relacje tego typu. Ten, kto kontroluje, nie ma tak naprawdę zgody na własne istnienie. Na to, kim jest, nie ma zgody na swoją słabość, ułomność, żyje w lęku przed tym, że wyjdzie na jaw, iż jest mniej wartościowy niż drugi, więc żyje w utajonej zazdrości. A kontrola jest substytutem miłości i uzurpacją wszechmocy Boga. Wiemy, że można wzrokiem odbierać komuś chęć do życia. Można tak na kogoś patrzeć i w taki sposób patrzeć, że tę, tę osobę obserwowaną doprowadza się do smutku, a nawet niechęci kontynuowania swojego życia. Ale czy istnieje taki sposób patrzenia, który zabija osobę patrzącą? Pragnę zwrócić waszą szlachetną uwagę na pewien starożytny zapis, który może bulwersować jedynie powierzchownego czytelnika. Dotyczy on pewnego gatunku przyglądania się drugiemu człowiekowi, który może prowadzić do uśmiercania własnego życia duchowego. Ale nie chodzi o pożądanie czy nienawiść, tylko o okazję do porównywania się, która prowadzi do zazdrości, a jak się okazuje, życie daje nam dziesiątki, setki, a i niestety tysiące okazji do tego, żeby się porównywać, łącznie z tym, że ktoś w etapie porównywania finalnym doprowadza do zazdrości, także zazdrości łask Bożych. Po wielu etapach takiego, takiej zazdrości, która się, ten etapy się tak umacniają, że ostatecznie może doprowadzić do grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. W Biblii, jak również w tradycji żydowskiej, a nawet w folklorze tego narodu, istnieje do dziś przekonanie o możliwości rzucenia złego uroku na kogoś poprzez złośliwe albo zazdrosne przyglądanie się komuś. Nazywano to oko zła. Utrzymywano, iż wrogo nastawiona osoba albo zazdrosna, albo ta, która się porównuje, albo wścibsko przygląda się, może sprowadzić na kogoś nieszczęście, gdyż otwiera w swoim wnętrzu miejsce w uczuciach na zło, a jeśli otwiera na zło, to pozwala działać demonom. Z teologii moralnej wiemy, że zarówno do uczuć, jak i do wyobraźni, wspomnień, pamięci mają dostęp demony.
I dlatego na przykład w legendach żydowskich istnieje takie podanie, iż Jakub, kiedy wysyłał dziesięciu swoich synów do Egiptu do z darami dla Józefa, kazał im wjeżdżać do miasta różnymi bramami, by nie dawać powodu mieszkańcom do przyglądania się, a więc i do zazdrości. Również Ewangelia w przypowieści o zazdrosnych pracownikach w winnicy daje powód, by nie lekceważyć tego problemu. Zobaczcie, właściciel winnicy, gdy wypłaca po denarze każdemu z pracowników, choć w różnych godzinach zaczęli pracę, widząc szemranie tych, którzy pierwsi zaczęli pracę, mówi jeden do drugiego, do jednego z nich i co jest ciekawe, tak samo Jezus mówi do Judasza w ogrodzie oliwnym: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Cała nieprzyjemna sytuacja nie miałaby miejsca, gdyby robotnicy nie byli ciekawscy i nie przyglądali się nawzajem, ile inni otrzymali za zapłaty. Zazdrość przede wszystkim jednak może zabijać życie duchowe. W zazdrośniku zdarza się, że nie tylko życie duchowe, ale w ogóle może doprowadzić nawet do samobójstwa, jak to było w przypadku Judasza. I pod koniec tego naszego pierwszego dnia chcemy zastanowić się i zadać takie pytanie, i z tym chcemy iść przez cały czas trwania naszej pieszej pielgrzymki, dlaczego komuś zazdrościmy? Skąd w nas jest zazdrość? Dlaczego z kimś się porównujemy? Skąd to się bierze? Szczęść Boże. Skąd to się bierze, że kogoś uważamy za kogoś lepszego? Dlaczego kogoś obserwujemy? Dlaczego jesteśmy wścibscy? Co tak naprawdę w naszym sercu jest i przez ten czas trwania naszej pieszej pielgrzymki, przez te konferencje duchowe, przez wchodzenie w taką medytację też tej Księgi Samuela, pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do osiemnastego, będziemy chcieli, będziemy próbowali stanąć w takiej prawdzie o sobie, żeby te maski spadły z naszych twarzy, z naszego serca, ale mamy świadomość, że to nie dokona się bez pomocy działania Ducha Świętego, że potrzeba tutaj naszej dyspozycyjności, że potrzeba naszej otwartości. I po tej pierwszej konferencji chcemy zostać z takim pytaniem, dlaczego zazdrościmy? Dlaczego się porównujemy?
Kto nam wmówił, kto nam powiedział, że ktoś jest lepszy, albo że my jesteśmy gorsi, albo na odwrót, że my uważamy się za kogoś lepszego, a, a kogoś uważamy za kogoś gorszego, że dochodzimy do takiego momentu, w którym tak naprawdę zazdrość nie jest tylko tym, że ktoś ma, a ja czegoś nie mam, ale że różne te wewnętrzne konstrukcje naszego serca, i teraz zobaczcie, moi kochani, bagaż doświadczeń, który dźwigamy, historia życia, którą mamy, to, co jest naszą przeszłością, to, co widziały nasze oczy, to, co usłyszały nasze uszy, to, co wypowiedziały nasze usta, to, czego doświadczyło nasze ciało, to wszystko, co zostało zapamiętane, ma bardzo realny i bardzo konkretny wpływ właśnie na to, jak my postrzegamy siebie, jak my postrzegamy innych. I niech ta historia, kilka podobnych, które usłyszymy również z Biblii, będzie takim momentem, będzie taką okazją, sytuacją do tego, żeby pomyśleć. Pewnie jest to inna forma też takiego zatrzymania się, kiedy towarzyszy nam zmęczenie, raz deszcz, raz słońce na pielgrzymce, ale na pewno taką dobrą okazją i takiej szczerości bardzo wam i sobie życzę, kiedy może jesteście u siebie w domu, kiedy może słuchacie, jak jedziecie, czy tam w różnych czynnościach życia waszej codzienności, żeby z taką szczerością stanąć w prawdzie o sobie, nie? Co jest? I, i, i prawda jest taka, że to nie do, nie do ludzi mamy z tym iść. Nie ludziom masz o tym mówić, bo pamiętaj, że to, co odkryjesz przed ludźmi, a co Bóg ci dał, no to uważaj to za stracone. Bo jeśli Pan Bóg pokazuje, jeśli Pan Bóg daje światło, jeśli Pan Bóg chce naprowadzić na, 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 na swoją drogę, to pewnie też nie po to, żeby tym dzielić się z ludźmi. Oczywiście w pewnym momencie, jeśli zobaczysz w swoim sercu, że tak ma być i że masz się tym podzielić, no to jasne, nikt tego nie neguje, ale jeśli to są takie poszczególne etapy rozwoju życia duchowego, żeby to życie duchowe było owocne, żeby ono przynosiło efekty i nie sukces według tego, jak to rozumie dzisiejszy świat, tylko że ja mam po prostu pragnienie podążania drogą, Panie, Twoją drogą, podążania razem za Tobą, no to chcę wejść w temat. Chcę, chcę, chcę jakoś zatrzymać się nad tym, e, dlaczego się porównuję, czemu ta zazdrość, e, co takiego jest, e, komu, moi kochani, zazdrościmy, czego im zazdrościmy, dlaczego, że mm, uważamy w takim wydaniu, że jak oni mają, a my nie mamy, no to że już jest coś nie tak i skutkuje to tym, że my siebie, swoje człowieczeństwo, to, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże i my siebie samego, swojego człowieczeństwa, tożsamości kobiety, mężczyzny, realizacji życiowego powołania nie przykładamy do Boga, tylko przykładamy do innych, a to jest działanie złego, bo to tak jak zły w tej swojej takiej całej konstrukcji, no niestety diabelskiej konstrukcji, on jest zazdrosny o miłość, którą Bóg ma dla nas i dlatego próbuje odwrócić nasze oczy, próbuje przekierować nasze serce, żeby to nie w Bogu szukać odpowiedzi, żeby to nie Bóg, nie Bóg był światłem, żeby to nie Bóg był przewodnikiem, ale zły właśnie podsuwa, nie? No to, to zobacz, no to będziesz tak jak Bóg, nie realizuje się, powtarza się to wydarzenie, które miało miejsce w ogrodzie rajskim, no że, że jeśli tutaj, jeśli posmakujesz, no jak zerwiesz i tak dalej, będziecie jak Bóg, będziecie, będziecie znali dobro i zło. No Pan Bóg w swojej miłości chciał nas jako ludzi uchronić. Człowiek oczywiście w swojej upartości poszedł swoją, poszedł swoją drogę, ale na szczęście no Pan Bóg zostawił nam Biblię, zostawił nam Pismo Święte, zostawił nam te historie, które nie na powierzchni, ale chcemy wejść w nie w głąb, dlatego z ufnością powierzamy cały ten czas Matce Bożej, czas pielgrzymki, czas duchowego pielgrzymowania, czas też zatrzymania w takiej konferencji u siebie w domu, w swojej codzienności. Więc bardzo ko- gorąco, kochani, serdecznie jako ojciec duchowny naszej pieszej pielgrzymki zapraszam Was, wejdźmy w ten czas, przeżyjmy go razem z Bożą pomocą. Prośmy Ducha Świętego o taką otwartość serca. Niech Maryja, ta, która jest e, oblubienicą Ducha Świętego, niech Maryja, która jest Matką Prawdy, e, prowadzi nas tak delikatnie za rękę i, e, i, i po, powoli te poszczególne etapy będą przed nami od, odkrywane, e, mając też świadomość, że może nie do każdego też dotrzeć, bo Bo każdy z nas jest na swoim etapie życia duchowego, nie? Nie porównujmy się z innymi, nie zazdrośćmy i bardzo was i siebie proszę, nie miejmy też oczekiwań, nie? Że jak teraz wysłucham jednej konferencji, drugiej, piątej, że jak wejdę w ten temat, że jak już, o, już teraz od razu usiądę do Pisma Świętego, to już wszystko będzie załatwione i tak dalej. No nie, bo to, to, to nie jest, to nie ma być na zasadzie transakcji, tylko takiego dobrowolnego poddania się uzdrawiającej mocy działania Boga i takiego dobrowolnego działania, poddania się też temu, żeby Duchu Święty, ja, ja nie chcę już być w tym momencie, w którym jestem, ale mam takie pragnienie, żebyś Ty mnie prowadził, więc o tym porównywaniu się, o zazdrości przejdźmy ten czas, przejdźmy tę drogę razem. Może to, to tak być, że to będzie ciemna dolina, ale psalmista nam już powiedział, że chociażbym przechodził ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty, Panie, jesteś ze mną.
I na koniec chcemy, Maryjo, powierzyć Ci nasze serca, chcemy, Maryjo, powierzyć Ci nasze życie. Przyjmij, Maryjo, nasze serca, to wszystko, co składa się na codzienność naszego życia, to wszystko, z czym gdzieś w poszczególnych dniach e, będziemy chcieli wejść. Wymódl nam otwarte serce, otwarte uszy, otwarte oczy, e, żebyśmy tak jak Ty słuchali Słowa Bożego, żebyśmy je kochali, e, żebyśmy to Słowo realizowali w naszym życiu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Tak jak zawsze na szlaku pielgrzymkowym i w codzienności życia chcemy Wam pomóc, dusze czyśćcowe, idźcie do nieba. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dlaczego zazdrościmy? Czego zazdrościmy? Dlaczego się porównujemy? Kto lub co jest przedmiotem tego naszego porównywania się? Powoli wejdźmy w to. Pozdrawiamy Was serdecznie. Szczęść Boże.